Małe miasteczko, które tonęło w ciemni. Małe miasteczko, które zalane ciemnią było celem być może, że kolejnego nalotu. Dwa reflektory przeciwlotnicze włączone do akcji jako szperacze szukały na niebie pytanie czego. Jeszcze kilkanaście minut wstecz wiele wskazywało na to, że ta noc będzie bez żadnych wydarzeń. Aczkolwiek włączone syreny niebezkozery sugerowały stan zagrożenia. Reflektor, który swoimi mackami, obmatując niebo, szukając lecącego alianckiego samolotu, obsługiwany był przez dwóch młodych żołnierzy. Obok, na drugim stanowisku, panowała nie mniej nerwowa atmosfera. Noc, kolejna noc w Sainte-Mère-Église. Kolejny znany dźwięk, a w rejonie tegoż właśnie Stadtkommandantur tak jakby nic się nie działo. Choć napięcie malujące się na twarzach wartowników było zauważalne. Stanowisko obrony przeciwlotniczej ustawione na centrum placu, tuż przy Stadtkommandantur, było tylko moralnie podnoszące ich na duchu. Karabin maszynowy znajdujący się na trójnogu nie był w stanie sięgnąć powyżej skutecznie tysiąca do tysiąca dwustu metrów. Niemniej jednak znajdująca się w pobliżu artyleria przeciwlotnicza, baterie lekkiego flaku otworzyły ogień. Wracająca z patrolu w rejonie plaż ciężarówka wnosiła kolejny element do tego ciemnego scenariusza. Okno dowódcy, okno, w którym pracował porucznik Szpilman, Leutnant Szpilman, było niczym innym, tylko tym, które przykuwało uwagę żołnierzy znajdujących się na zewnątrz. Karcące spojrzenie oficera Wehrmachtu rzucone na dół, niedbałe zdjęcie furażerki, Odpięcie broni miał dość. Był zmęczony. To kolejna noc bez snu. Kolejna kwestia, czy rzeczywiście coś się będzie działo. Strzelająca w pobliżu artyleria przeciwlotnicza nie była dla niego niczym nowym. Znudzonym spojrzeniem potoczył po niebie, stwierdzając znowu ci przeklęci jęki. Reflektory przeciwlotnicze szperały, szukały cały czas. Aczkolwiek niewiele to zmieniało. Dla mieszkańców tego miasteczka to była zwykła wojenna noc. Aczkolwiek wyczuwali, że nasycenie ognia jest coraz większe. Artyleria przeciwlotnicza nie przerywała ostrzału, to znaczy, że przelatująca armada była spora. Gdzie lecieli? Czy mieli bombardować rejon Saint-Regis? Czy mieli lecieć gdzieś w rejon normandzkich portów? Czy może to był tylko odcinek tranzytowy prowadzący do serca Francji, jak było do tej pory? Oberleutnant Willy Spielmann, zdjąwszy bluzę mundurową, potoczył dziwnym spojrzeniem w dół. Jego komendy posypały się na dół bardzo szybko. Ku zaskoczeniu całej załogi Stadtkommandantur okazało się, że w rejonie budynku, gdzie się mieściła, pojawiły się w nocnym mroku jakieś dziwne postacie. Wiszący na wieży spadochroniarz został trafiony. Cienie. Coraz więcej tajemniczych cieni. Ktoś przebiegał, ktoś krzyczał. Mieszanina językowa. Miasteczko zaczęło przybierać zupełnie nowy obraz. W samym centrum pojawiły się wrogie postacie. Podenerwowany komendant miasta, patrząc ze swojego okna, nie był w stanie objąć tego wszystkiego sytuacyjnie. Nie miał żadnych informacji. Radio milczało. W zasadzie wokół słychać było tylko i wyłącznie jego komendy. Napięcie wzrastało. Natomiast miasteczko było przechodzące w ręce zupełnie nieznanego przeciwnika. Ciężarówka znajdująca się na głównej ulicy Uszkodzony motocykl. Już po dźwięku prowadzonego ognia słychać było, że to inna broń. To nie byli francuscy partyzanci, to nie był ruch oporu. To było zupełnie inne wojsko. Gwałtownie ubierając bluzę, przygotowany do wyjścia z budynku, nerwowo przyglądając się temu, co dzieje się na zewnątrz, nie był w stanie uwierzyć, skąd się wzięli spadochroniarze w nocy. W nocy w centrum jego miasteczka. Nerwowe zapinanie pasa, gwałtowne spojrzenia, jeszcze kilka komend rzuconych przez okno. Wtedy, kiedy pod jego budynkiem jego oddział topniał w oczach. Ze wszystkich stron, ze wszystkich uliczek wypadali spadochroniarze. Flary roznoszące się nad miastem pokazywały, że ten scenariusz jest zupełnie w innym stylu. Liczba tajemniczych cieni wzrastała. Pojawiali się kolejni spadochroniarze. Pojawiali się zewsząd. Nie znali miasteczka, działali chaotycznie, nie wiedzieli, kto jest kim. W zasadzie działanie instynktowne na najbliższą odległość. Dochodziło do wymiany ognia na kilka, kilkanaście metrów. Zaskoczony zupełnie niemiecki garnizon w rejonie Stadtkommandantur oddawał pole. Aczkolwiek jeszcze kilku znajdujących się w budynku, widząc osłonę w postaci tegoż, starało się powstrzymać ich ogniem. Strach. Coraz większy strach. Wszystkie jego oblicza i odmiany. To brał górę. Nieco współczesności.
Cały plac przed budynkiem znajdował się już w rękach spadochroniarzy. Leutnant Willy Szpilman, trafiony śmiertelnie, zwisając przez okno, był wyraźnym obrazem tego, kto wygrał. Ta niewielka grupa, pojawiając się w centrum miasta, starając się oczyścić je jak najszybciej, była przekonana jednak, że pozostała część jednostki jest gdzieś w pobliżu. Działali systemem plutonu. Gdzie była kompania? Gdzie był batalion? Co działo się w innych częściach Sainte-Mère-Église? Nerwowe światła, ostatnie spojrzenia na poległych, grupowany pod budynkiem, niewielki pododdział szybko przemieszczał się ulicami. Musieli się dostać do innego kwartału, jeszcze obcego. Dla większości mieszkańców Sainte-Mère-Église, zostających w swoich domach, te wydarzenia były wyjątkowo niespokojną nocą. Słyszeli nieznany sobie język. Szybko szła wiadomość. Anglicy? Nie, Amerykanie. Na pewno nie nasi. Sainte-Mère-Église w rejonie budynku Stadtkommandantury. I te same cienie, jak rzędy duchów, przemieszczając się w stronę innych kwartałów miasta, zostawiały ten oczyszczony. Jeżeli uważacie Państwo, że warto było czekać, to już jest koniec. Wow! Wow!